Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony undec, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Overcooked 2. Jest ze mną oczywiście Eonowy.
Jestem.
A my lecimy sobie w kolejne poziomy, także ruszaj panie nasz wóz na 4.4, proszę bardzo.
4.4, dobrze. <laughs>
O, no znowu widzę jakieś te zielone wody.
No.
Nie, już jakby... O, 520 na 3 gwiazdki!
Ale nie, ale tym razem mamy tą gotową teraz.
Kroję i smażę. O Boże, spadłem. <laughs>
Aha, ale mamy przyciągi?
Aha, to mnie wiatr tak...
A,
Tak.
no super.
Talerze, o Boże, o Boże. Ej, ale jak ja mam to... Dobra. Frytki. A ty masz też piekarnik? To weź tam łódką u siebie smaż, Łukaszek.
Już, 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 już. Próbuję.
Ja ci rzucę, masz.
Gdzie to jest? Tu.
A gdzie ja jestem? A spadłem! No tak.
A, ci się.
Dobra, czy będziesz w stanie dać mi
Nie! Zdmuchnęło mnie.
tego kurczaka, który właśnie się gotuje? W oleju?
Najpierw grzeję wodę.
Grzeję wodę. O, gdzie jest wydawka? O, u mnie! Okej, poszło. Co teraz? Kurczak, musisz kurczaka zrobić samego, a ja zrobię same frytki i wydamy.
Już. Na szczęście mam talerzyk, to sobie ogarnę.
Czy my musimy... Jezu, my musimy zmywać. Nienawidzę zmywania w tej grze.
Nie. A, potem są jeszcze te.
Aj, poczekaj, bo mi wiatry spychają. Jesus!
Nie.
Dobra, wydaję.
Dobra, to. Ja też.
Łukasz, ale ty masz...
Aha, już się zmieniły te.
A ja ci dam talerz do zmywaka, proszę.
Prądy się zmieniły.
Nie, ja sobie, czekaj, sobie potrzebuję, ja pozmywam. Dobra.
A, talerz.
Ja potrzebuję zrobić co? Frytki znowu. Noż.
Ja ogarnę te talerze. No.
Dobra, nie, jeszcze nie. No. No, dawaj, daj mi te frytki.
Dobra, ty masz też frytki, to wydaj frytki, ja zrobię kurczaczka, ja mam frytki gotowe do kolejnej wydawki.
Aha, dobra.
Jakoś to będzie.
Tylko znowu te talerze. Gdzie one są? Czemu ja ich nie widzę? A tu. Muszę iść pozmywać. To Łukaszek, to masz talerze dwa. Zmyte już. Czemu sobie nie wziąłeś? Ja sobie jednego wziąłem. Biorę ziemniaczki, wydaję.
Kurczaczek. Też lecę.
Jezu.
Dobra, ja kolejne smażę. Frytki tam gdzieś są. Czy potrzebuję... Teraz do kurczaka potrzebujemy, tak?
A... Jezu, te frytki to są za x czasów dopiero.
No, to ja już je wydam tył, a ty rób kurczaka, bo nie będziemy tyle czekać.
No.
Bo to nie ma sensu.
Albo nie, jak te frytki są, to ja do nich dorzucę kurczaka i będzie okej.
Tak, tak! Jak najbardziej.
Dobra, kurczak, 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 kurczak. Ja już sobie pokroję go. Chodź tu.
Ja już jakieś frytki kolejne zrobię, bo to na pewno się przydadzą.
Które? Który ciąg? I takie przeciągi są, to u nas się w regionie mówi, że
Weź tego kurczaka wrzuć, proszę cię szybko.
już? Że jesteśmy w cugu.
Nie, nie zdążymy go wydać.
<laughs>
Bo by nam się...
Cztery?
Nie, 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 nie.
No byś musiał naokoło latać.
Nie, gdyby to było szybciej, to byśmy mieli... No i tak byśmy nie mieli 4 gwiazdek.
No prawie.
No dobra, nie, te dwie...
Poprawiamy go, czy nie?
Myślę, że jakby była jedna, no to tak. Ale tutaj no daliśmy radę tak chociaż połowicznie bym powiedział.
Mhm.
A ja mam tą myszkę na ekranie, pewnie się nagrywa. O, dobrze, dobrze. 4, oho, ulica będzie, będzie ulica.
Ile mamy? 60. Nie, będzie sushi bar.
O, dobra, to okej.
38.
Tylko czekaj, musimy się rozplanować. Mamy 60, potrzebujemy 38, więc mamy nadmiar, więc jest okej na razie.
Mhm. Mam. Dobra.
No to klikoj.
Jeden będzie w jednej części, drugi w drugiej.
No pewnie tak.
Dobra.
480. Zobaczyłem kątem.
A, ja jestem tu.
Kroję rybę, bo widzę, że ryba jest potrzebna.
Jak grzeje woda.
Ogórek jest potrzebny.
<laughs>
Grzej wodę. O nie, o nie. Aha, ja ci mam puścić to? Tak! Masz.
Aha.
Poszły moje produkty. To ja ci tej ryby więcej skroję już na zapas. I ty, Łukasz, musisz się skupić, żeby to, wiesz, było.
Okej.
Wiesz, o co chodzi? Ale czemu ty mi rybę rzucasz?
Tu ci wrzucę.
Przecież ja mam, ale ja mam.
No bo ja nie mam kierownicy.
Ale ja mam tutaj rybę, nie musisz mi dawać. Ty sobie te produkty tam zbieraj.
I talerze wszystkie są po twojej stronie, więc ty byś musiał zmontować to. Albo czekaj, nie, jeden jest u mnie.
No dobra. Ale czekaj, bo tu coś my możemy dawać. A, patrz!
Mhm.
Tylko ty nie sięgniesz.
I to możemy Kurw! Sorry, ale ten, wyrzuciłem żarcie.
No łeb jak sklep.
A czekaj, bo to... My możemy wcisnąć ten guzik. Jak się go wciska? Jak się ten guzik wciska? O! Masz!
A, jak jest taki kolor, to ja mam wcisnąć, jak taki, to ty.
Masz!
Dobrze?
Zabierasz sobie talerz. Dobra, ci pokroję znowu.
Dobra, pierwsza wydawka.
Tam masz rybę. Samą rybę musisz wydać.
No!
Nie wierzę.
Nie wiesz.
Nie, nie wierzę. Weź ten talerz tamtąd, bo cię po prostu za chwilę <laughs> uduszę. Dobra. Ryż, ryż, ryż. A co to? A, to jest gaśnica.
Ja mam tu brudne talerze, a ty masz zmywarkę.
No to... O. O. Dobra, to ja już ci zmywam.
Mhm.
A ty tam montuj. Ryż gotuj. Bo ty masz ryże.
Mhm.
Bo ja gdzie tu jest ryż? Tak, tu ty masz ryże, dobrze mówię.
U mnie, u mnie.
Dobra, Łukasz. Nie, brudne talerze! Boże.
A, to ja mam kliknąć, dobra.
Teraz. Proszę. Okej, ryba. A to też ci mogę tędy dać ci szybciej, patrz.
Ja się nie wierzę, nie ugrzały się.
Oj, źle zrobiłem. Kurde. Kliknij, Łukasz.
A, za późno.
Teraz. O, tutaj ci będę dało, szybciej będzie.
Mhm.
Montujesz tam rzeczy?
Już. Dobra.
Te produkty tam się lecą ode mnie.
Aha.
I talerz też, proszę.
Miałbym wszystko, tylko talerza. Tak, i listek.
I wydawka.
Nie! Zminimalizowałem grę.
No.
Ryżyki. O, super. Talerze.
Musisz przemienić.
O, ty musisz kliknąć. <clears throat>
Okej. Dobra. To teraz ty musisz kliknąć.
Już tylko te.
Masz dwa talerze, proszę.
O, łap to.
Sama ryba na wydawkę. Co potrzebujesz? Bo ja nie wiem, co mam ci dawać, bo ty nic nie mówisz. Masz ogórka. Masz rybę. Proszę bardzo. Łukasz, wydaj to, proszę cię, bo zostało 9 sekund.
Już, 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 już.
Nie, to jest jakaś porażka tutaj. Czemu tak mało?
Jeszcze te talerze. Nie.
Boże, zero gwiazd. Nie.
Czyli za dużo roboty.
Jakby się dało wybrać stronę, to ja bym chętnie był na górze. Bo mi składanie zamówień idzie szybko.
Mhm. To jest to, że tu patrzę, żeby nie spadło żarcie. Tu patrzę, nie ma talerzy. Tu patrzę, trzeba gara ściągać. Tu patrzę, nie ma ryżu.
No tak?
Tu, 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 tu.
No chciałeś overcookta? Proszę, proszę, klikaj.
Nie.
A może teraz ja będę, może jakoś to się zamieni czy magicznie, czy chyba nie. Wątpię.
Wątpię.
Wątpię. No nie, dobra.
Dobra.
To przynajmniej klikaj tą środkowy od razu.
Już, dobrze.
I bierz rzeczy. Kładziesz to na blat i lecisz. Ty mi nie rzucaj ryby, ja mam tutaj.
Aha, tu masz, dobrze.
Tak, tak.
Nie, no bo <laughs> nie widzę.
Tak. Proszę. I masz już pierwsze skompletowane. Ryba, ogór i tylko ryż sobie ugotuj.
Mhm.
Nawet dwa wstaw sobie. Proszę bardzo. Wszystko jest. A nawet ja tej ryby skroję więcej, żeby sobie latała po całym dookoła. I tak samo zrobię ogórkiem.
Tylko ona prędzej czy później ląduje w śmietniku.
Gdzie? Dookoła jak leci?
Tu na samym końcu.
Nie.
No.
No przecież zobacz, dookoła ta taśma leci. No co ty?
Aha, dobra.
No. Ja to kroję, będziesz stąd brał rzeczy. Ja ci to nakroję ci tego tyle, że ci nic nie braknie, hopie.
Nie, bo poprzednio widziałem, że pokrojona ryba leci do tego, do śmietnika i mówię, aha.
Nie. To nie tu. Także Łukaszek, będziesz brał sobie ze środka, a środkiem tylko dajesz mi talerze.
Dobra, to jest...
Ja ci to nakroję tego milion.
No. Dobra, pierwsze jest, drugie, talerza potrzebuję.
Proszę, leci. Proszę.
Tu już poślę brudne.
A to ślesz sobie i tak.
Dobra, czekaj. To musisz kliknąć mi. Dobra. No. I ogóras.
Ty tam montuj, ty się nie patrz na nic. Ja ci robię produkty, produkty jeżdżą ci dookoła. Tam szukaj produktów.
Surowa ryba. <clears throat> Mhm.
Kliknij. No talerz, proszę. Dobra. Ty się, Łukaszek, nie martw produktami, ty po prostu kroj, w sensie, dokładnie na talerz i wydawaj.
Lecę, lecę.
A ja ci kroję tu ogóry i ryby.
Przestawisz na talerzu? A, jeszcze jeden. Jak się zrobił po drodze.
Dobrze.
Ryżyki.
Kliknij już przycisk od razu.
Dobra. Tutaj będzie moja montownia.
Proszę. Bierz jedno. Bierz drugie. A ja ci kroję dalej ogóry i ryby.
Czemu tą rybę stąd podniosłem, co jestem psychiczny jakiś?
Dobra. Do jednego rybka, do drugiego ogórek. Z tym ogórkiem lecisz.
No, teraz dużo ryb ci będzie szło.
Mhm.
Teraz trochę ogóra.
Dobra. Przestawisz?
Już klikam.
Mhm. No. Zaraz poleci drugi.
A tam masz, bierz tam produkty. Czemu ta ryba jest niepokrojona jedna? Nie, tam nie rozumiem. Czemu to tak się dzieje? Bo to skąd to leci, że to jest niepokrojone? Nie mam pojęcia.
Tu. Ryż.
Kliknij.
Ryż może na razie jeden. Potem widzę znowu idzie ryba.
Masz. I masz dwa talerze, proszę.
Mhm.
Ja ci kroję rybę. Dalej.
Dobra. Ryba leci do wydania. Mało talerzy tu mamy.
No właśnie, już klikam.
Mhm. Nieraz to mamy po 4, czy tam 5 nawet, a tutaj 2.
No czemu ty nie chcesz zmywać? Jezus, co za durna.
Czekaj, rybkę już sobie wezmę.
Kliknij sobie, a ja ci kliknę. No kliknij sobie jeden chociaż.
Mhm.
I już możesz wydawać coś tam.
Nie zdążę już. O.
No i co?
Ale jak? No, wiem.
No, chociaż dwie. O, jak dobrze. O, jak dobrze. I teraz co? 4, 6?
Mina mojej postaci dzisiaj adekwatna do poziomu mojego ogaru.
Do sytuacji.
<laughs>
Dobrze. I ostatni poziom na dzisiaj, także zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.
Mhm.
41 gwiazdek, no mamy 21 zapasu, więc teoretycznie nie jest źle, ale co to jest? O mój, bo... Kroję ci mięso.
Znowu takie łażenie po tym.
Rzucam ci, nie wiem, masz tam patelnię?
Ja mam patelnię, ty masz garki.
Aha, tako ci. Proszę.
Mhm. A talerzyki, talerzyki.
Daj mi jeszcze jeden ryż. Talerzyki masz tu.
<clears throat> Mhm.
A czemu ja pola... Boże. Spadłem. Nie. Ludu kochanego.
<laughs>
Chciałem ci talerz puścić, ale się...
Okej. Dobra, już sobie wezmę ten ryż. Oddam ci gara. Z drugiej strony nie wiem, czy lepiej by nie było, bo my pamiętam kiedyś się tak robiliśmy, że jakby ja miałem tylko patelnię, a mój znajomy tylko garki i była możliwość wymiany, to je wymienialiśmy, że jeden miał zestaw, jedną patelnię, jeden garnek.
Czekaj, bo ja nie wiem... No. Czaję.
Wtedy wiesz, każdy może więcej robić.
Czy tu jest też zmywak? Jezu, tak, tu jest też zmywak, dostanę szału.
Mm.
Masz, rzucam ci.
Mhm.
No ja mam ryż na talerzu.
A te pieczarki, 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 pieczarki nie mamy. A teraz ja mam krajalnicę.
Mam pieczarki. Ale nie mam krajalnicy. Masz. Kolejny ryż ugotuję. Łódko jakieś potrzebujesz?
Tak, ale to potem.
Jeden ryż się gotuje, drugi już czeka w oczekiwaniu. A tu jest jeszcze talerz, który trzeba pozmywać.
A.
Tak.
I teraz u ciebie są te. Mamy ryży? No.
Tak, masz ugotowany jeden i drugi. Masz to nawet na talerzu jeden.
Dobra. Tak, głos.
Wydajesz? Kurczak.
Kurczaczek.
Ale to ja nie... Ta masz u siebie.
Tak nie mam zrobiony.
Boże! Gotują się dwa ryże. A tu masz...
Dobra, wsadzę to mięso, byleby już poszło.
Coś wydałem. 220. To jest nieporozumienie.
Zrobiło się, zrobiło.
Masz jeden ryż tu.
Mhm.
Drugi. Ja go wyciągnę. Nie, Łukaszek, ty tak się miotasz, puszczasz, idziesz. I jak już idziesz, to idź. Ja to zrobię. Się nie przejmuj, chłopiec.
Aha.
Masz tutaj ryż na talerzu. Gdzie są talerze brudne? A, ty zmywasz. Jezu.
Kurczak.
Tortilla teraz, czy co? Wrap, tak?
Ja.
Aha.
O. Dobra, wydaj.
Poszło. Nie, to jest dramat.
Nie, jeszcze pieczarka, której nie mamy.
To jest dramat!
A, która te będą u ciebie.
Tu masz jeden ryż na talerzu.
5, 4, 3, 2, 1.
Pieczarka. Aha, ona jest niepokrojona.
No, tyle w temacie.
G... Nie. Nie, nie, nie. Zero!
<laughs> Mniej niż 0.
Zero, naprawdę zero?
Mniej niż 0.
Jeszcze raz, to musimy ostatni raz spróbować i będziemy kończyć po tym.
<clears throat> Masz jeszcze czas?
Ale, no na jeden ten mały, szybki to tak.
Dobra.
Ale to ja jestem załamany.
Nie, ale spróbujemy zrobić tak, jak ci mówiłem z tymi garkami. Wymienimy się.
Czy ja ci dam jeden garnek, a ty mi dasz patelnię, tak?
Tak.
To ja biorę garnek, idź. A ty weź patelnię i idź. Dobra, i już bądź tam, ja będę tu. I lecimy.
Mhm. Mm.
Ja robię pierwsze, ty robisz drugie.
Tak, a gdzie jest krajalnica?
U mnie jest.
Ja pierdzielę.
Może mi rzucić.
No to masz. Dobra. A, bo pieczarkę trzeba podsmażyć, hit.
A ryż? A, to się teraz tu.
Taco. Dobra, ja już kończę wydawka.
Mhm. Tylko się jeszcze... Co? Ja sobie wezmę troszeczkę... O. Na zapas tego ryżu.
Wydałem, proszę.
<clears throat> Moje też już zaraz będzie.
To robię drugie. Ryż.
No ja mam to samo. <laughs>
To dobrze, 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 dobrze. Tylko Łukasz, musimy pokroić kurczaka, bo ja nie mam krajelnicy.
Mhm. Rzuć mi drugiego. Dla mnie. No.
Ja nie mam talerza. Ja, Jezus, nie mamy talerza.
No. Nie! <clears throat> Fajnie, mój kurczak pojechał sobie w siną dal.
Kurczak, to i co? I tortilla.
Talerz. Dobra, muszę przelecieć.
Dobra, wydałem coś. Ryż.
Jak się nie zrobiło? No dogrzej się.
Tu musisz mi pokroić, Łukaszek, tam, bo ja nie mam, a ja idę zmywać.
Mhm.
Dobra. Dziękuję.
Dobra, to teraz ja z pieczarką, ty z mięchem. Gdzie jest ta pieczarka?
Taki stół i potrzebuję...
To muszę do ciebie pokroić.
No niech się usmaży szybko!
Nie. Dobra. I tak przyjdzie do mnie.
Masz mięcho. Aha, blokuje mi ryż, nie wierzę. Ten durny płomień. Weź tą gaśnicę.
Proszę. A gdzie jest ten?
Dziękuję.
Aha, tu jest wrap. To mam prócz talerza.
Dobra, mam. Jeszcze tylko poczekam, aż się usmaży, jestem gotowy. Okej, poszło.
No. <clears throat> No chwyć to, ośle.
Pieczarka, pieczarka, pieczarka.
Oj.
5, 4, 3, 2, 1, Armagedon. Koniec czasu. Mhm. Ale mamy dwie?
No ale... O, dwie.
Jezu, jak dobrze! Dobrze, moi drodzy, i tym, że jakże optymistycznym akcentem kończymy na dzisiaj odcinek. Był ze mną oczywiście Eonowy.
Byłem.
Bo ja o nim nie zapominam, tak jak on u mnie u siebie w odcinku. O mnie.
Przepraszam.
Także trzymajcie się, cześć buzi, pa do następnego.
Pa, pa.